Cześć, witam Was bardzo serdecznie w tym poradniku ślubnym. Otóż dostaję całą masę informacji na temat tego, ile kosztuje film ślubny, no bo jeżeli termin mam wolny, to jest przeważnie e, drugie pytanie, a więc w tym odcinku postaram się odpowiedzieć na to, ile kosztuje film ślubny, ile u mnie kosztuje film ślubny. Także zapraszam. Moi drodzy, nie będę specjalnie przedłużał, dla tych, którzy się niecierpliwią, powiem wprost. Cena wyjściowa to trzy tysiące złotych na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i w sumie na tym mógłbym skończyć, ale postaram się odpowiedzieć jeszcze troszeczkę szerzej na to pytanie, także zostańcie ze mną. Po pierwsze, chodzi o transport. Wiadomo, że mam klientów z całej Polski i za ten transport dodatkowo trzeba po prostu zapłacić. Czasami jest nocleg, czasami jest daleka droga, więc wiadomo, że te koszty operacyjne po prostu wzrastają. Kolejna rzecz to usługi dodatkowe, takie jak na przykład sesja narzeczeńska, gdzie innego dnia jedziemy w jakieś wyznaczone miejsce, które sobie ogarniemy, no i tam działamy z takim filmowym teledyskiem. I to też jest, że tak powiem, osobny, osobny pieniądz, osobna stawka i, i tyle. Po trzecie, to są też podziękowania dla rodziców, które przygotowujemy odpowiednio wcześniej. Film, który, który wspólnie opracowujemy, wspólnie wymyślamy. Ja doradzę swoim profesjonalizmem, a wy swoją kreatywnością i osobistymi przeżyciami. Także wtedy powstają naprawdę fantastyczne filmy. Standardowy reportaż ma około sześćdziesiąt minut, chociaż ja preferuję troszeczkę krótsze filmy. Nie dlatego, że nie chce mi się ich robić, tylko dlatego, że historia, która jest opowiedziana podczas tego trzydziesto-czterdziestominutowego filmu, jest po prostu bardziej dynamiczna, bardziej mm, taka soczysta. Dzieje się dużo więcej. Natomiast nie ma niepotrzebnych ujęć, nie ma przypadkowych rzeczy, mm, także w ten sposób, ale jest też inna szkoła, bardziej reportażowa, czyli bardziej taka, mm, gdzie więcej widać wujków i ciocie, którzy się świetnie bawią na parkiecie. Co kto lubi, to jest kwestia ustalenia. No i najważniejsza sprawa, jak wycenić wasz ślub? Otóż przede wszystkim dajcie znać. Napiszcie do mnie wiadomość, albo przez formularz kontaktowy na mojej stronie, albo przez Messengera, albo na Instagramie, albo po prostu zadzwońcie. Wszystkie dane dostępne są na mojej stronie internetowej, czyli dawid filmuje wesela kropka p l. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Wycena nic nie kosztuje, więc piszcie śmiało, na pewno się dogadamy. Trzymajcie się, cześć!